Witam na kanale Planszowo. Tranzyt Unboxing. Bardzo dziękuję tutaj autorowi za przysłanie gry do recenzji. Tu są małe literki. Paweł Paulina Krawczyk to jest koncepcja i projekt. Oliwia Sowa, strasznie malutkie to jest. Jeszcze na ciemnym tle, na czarno. Gdyby to było tak jak tutaj, long pack na biało, to byłoby zupełnie co innego. Czy ten long pack oznacza, że te paczki są numerowane? Ciekawe. Nie wiem, co oznacza ten kod, czy to jest po prostu coś. Dobra, słuchajcie, otwieramy. Otwieramy, o co tutaj chodzi. O, ja muszę blisko pod oczy, bo ja nie widzę potem. I nam się rozjechała. Nam się rozjechała ostrość, tak właśnie. To jest kurczę. Słuchajcie, zbieram na sprzęt, bo jak widzicie, mamy problemy z ostrością. Potrafi nam się to rozjechać. Już jest dobrze? Ja muszę cały stół dookoła obejść, bo tylko z tamtej strony mogę to poprawić. Dobra, co my tu mamy w opisie? Tranzyt. Gra, w której każda karta to przygoda. Ładunek czeka, czas ucieka, a na trasie czyhają awarie, objazdy i podstępni rywale, którzy zrobią wszystko, żeby ukończyć grę szybciej od ciebie. Prosta do grania, trudna do odłożenia. Idealna na rodzinne spotkania, imprezy ze znajomymi czy leniwe wieczory. Sprawdź, kto naprawdę ma nerwy ze stali. Układaj trasy, blokuj rywali, zgarniaj bonusy, jedź po zwycięstwo. Okej. No dobra. Otwieramy. O, maciupka instrukcja. Aha. Oj, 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 taki drobny druczek. Niedobrze. Niedobrze. Mamy jedną talię, mamy drugą talię, mamy trzecią talię i mamy czwartą talię. Tak, bardzo fajnie. O, zobaczcie, trzyma się. To dzięki temu, że tutaj jest ta wypustka, to się fajnie to trzyma. Natomiast już od razu widać, że nie zakoszulkujecie sobie tych kart niestety. Po prostu, znaczy zakoszulkujecie, ale nie wrzucicie. Więc to jest i plus, i minus. I plus, i minus tego rozwiązania. Momencik, zaczekajcie. Dobra, mamy to. Mamy to. Ok, sprawdzam tylko, czy wszystko jest ok. Dobra, instrukcja. Instrukcja, kurczę. Ja powiem tak, ja jestem krótkowidzem. Ja po prostu to muszę przed twarzą trzymać, nie? I przepraszam.
Tutaj sobie podgląd. Dobra, dla was chyba się nic nie zmieniło, nie? Dobra, przebieg gry, cel gry, zawartość 220 kart. Ok, ukończona trasa, dobra. A tutaj w tej drugiej to jest spis kart. Ok. Nowy pracownik. I tak dalej. Przeklejka, storno. Mini słowniczek. Kurczę, taka jakaś jakość druku tego jest. Na papierze kredowym, ale jakoś tak nie najlepiej wydrukowane. Drukarnia się nie spisała troszeczkę jakby. A zobaczmy teraz sobie karty. Przygotujmy sobie do otwarcia tego wszystkiego. Porozcinajmy. Czy one mają pasek? Mają pasek. Mają pasek też. Równie dobrze. Tutaj, o, pyk. I pyk. Tak, dobra, to odkładamy scyzoryk. Odkładamy ostre narzędzia. Dobra. I co my tu mamy? Okej. Dobra. Jedna paczuszka otworzona. Druga paczuszka otworzona. Bardzo fajnie się otwiera. To trzeba przyznać. Żadnych żetonów, tylko karty. Tak. Tylko karty i instrukcja, która jest za mała. Jak na moje oczy. No ale to po to wam nagram film, żebyście nie musieli czytać też. Tak, dobra. I co mamy? Mamy tranzyt, akcję, tak? To jest jedna talia, akcje. I tu też są akcje. Dobra. Tu mamy po prostu różnego rodzaju akcje. Teraz tak, tutaj mamy tak kierowca. Kierowca, tu są trasy. Tu są znowuż akcje, więc akcji jest bardzo dużo. Ok, tu mamy kasiorkę. Mamy kasiorkę za 500 euro na minusie. Mamy kasiorkę, a nie tylko, bo tam jest ten. Mamy dodatnią, mamy ujemną i mamy kierowcę, tak? Mamy kierowcy i teraz jak sobie zobaczymy 500, 500, 500, 500, 500, 500, dwusetki i setki, tak? I tu znowuż mamy 500 na minusie, dwusetki na minusie i setki na minusie, tak? Dobra, jeżeli chodzi o trasy, czy jest tutaj wymienione, ile których kart jest? Spis kart jest ogólnie. Nie ma rozmiarów kart, a szkoda.
Dobra, i teraz tak. Polska, Czechy to są trasy, tak? Polska, Czechy, Austria, Węgry, Francja, Włochy, Niemcy, Holandia. Wszystko jest na jednym szablonie, tylko się napis różni i cyferki oraz koszt. Znaczy nagroda, nie? Serbia, Niemcy, Polska, Słowacja, Czechy, czwórka największa. Rumunia nie, Słowenia piątka, Hiszpania, Norwegia, Irlandia, Niemcy. Ok, piątki są najdroższe, czyli tu mamy różnego rodzaju trasy. Kurczę, w nosie mnie kręci. Przepraszam. Przepraszam. Kręci mnie w nosie. Ok, dobra, a co z kierowcami? Kierowcy są żółci. Mamy pana Edka. Jest normalnym, uczciwym kierowcą. Mietek. Zawsze wszędzie się spóźnia, każda trasa jest dłuższa o jedną kartę drogi. Zawsze wszędzie się spóźnia. Dwóch Mietków jest. Jest Witek. Dwóch Witków. Jest Krzysiek i Rysiek. Jest Zbyszek i Zbyszek. Jest Areczek i Areczek. Jest Andrzej i Andrzej. Jest Janusz i Janusz. Marian i Marian. Stefan i Stefan. Jeszcze jeden Edek, tak? Dobra. I oni mają ten, na przykład przez swoje skąpstwo jeździ bardzo ekonomicznie. Do każdej trasy dolicz sobie i tam jest kwota, tak? No widzicie, albo czasami jest w drugą stronę na pewno. Przepraszam. Ach. Dobra, i mamy multum kart akcji. Mamy drogę, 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 droga 1. Ale mamy drogę ekspresową, która się liczy za 2 punkty, tak. Mamy wreszcie autostradę, która liczy się za 3 punkty. Dobra. I to są karty drogi, tak? Ok. Czyli mamy karty drogi, tak? Jeszcze raz sobie to zróbmy, żebyśmy wiedzieli, ile czego jest. Dobra, tu mamy jedynkę. Tu mamy dwójeczkę. To sobie trochę przesuńmy. Przesuńmy i mamy trójeczkę, tak? Dobra. Idziemy zobaczyć, co tam jest dalej. Mamy tak. Storno. Klient anulował zlecenie, odrzuć karty, trasa nie liczy się do wyniku. O, to przykre. Wymiana palet. Na rozładunku okazało się, że ładunek jest z wymianą palet. Musisz je odwieźć, odłóż tyle kart drogi, ile ma trasa, lub za każdą kartę tracisz 200, tak? Dobra. Dodatkowe palety. Na rozładunku dostałeś puste palety, których nie trzeba oddawać, zyskujesz 500 euro za ich sprzedaż. No. Zakaz jazdy 3 maja. Ze względu na święto obowiązuje zakaz jazdy. Gracz traci kolejkę.
Spuszczone paliwo. Po rozładunku okazało się, że kierowca spuścił resztę paliwa z samochodu. Jesteś stratny 10% frachtu. O. Zapłacona faktura. Połóż kartę na ukończoną trasę. Inny gracz nie może użyć karty przeklejka na tę trasę. Ok. Objazd. Droga jest zablokowana. Kierowca musi jechać objazdem. Trasa wydłuża się o jedną kartę drogi. Ok. Kontrola drogowa. Samochód został zatrzymany do kontroli. Tracisz 20% frachtu i kolejkę. O. Kolega na urlopie. Zastępujesz kolegę, który wyjechał na wakacje. Przełóż jedną z niedokończonych tras innego gracza do siebie. Awaria. Ups, awaria. W następnej kolejce gracz nie może dołożyć karty do tej trasy. Ok. Zmiana planów. Po dojechaniu na załadunek klient zmienił zdanie i nie chce transportu. Dostajesz 50% wartości frachtu. Ok. Kradzież. Skradziono część towaru na parkingu. Wartość frachtu zmniejsza się o połowę. Wymiana kierowców. Wymień kierowcę z innym graczem. Chłodnia na parkingu. W nocy obok twojego samochodu staje chłodnia. Przez hałas agregatu kierowca nie może spać. Trasa wydłuża się o jedną kartę. Doładunek. Możesz zagrać tę kartę, wykładając ją obok swoich tras. Zyskujesz 500 euro. Karta nie liczy się do puli zakończonych tras. O. Trasa w kółko. Klient płaci za trasę w dwie strony. Fracht za zlecenie jest liczony podwójnie. O, super. Nowy pracownik. Wymień kierowcę na innego stali lub zapłać 200 euro i zatrudnij kolejnego. O. Kolejka na magazynie. Zapłać 200 magazynierowi, żeby rozładował samochód wcześniej lub tracisz kolejkę. Eco driving. Zagraj do dowolnej trasy. Po jej ukończeniu zyskujesz 200 euro za ekonomiczną jazdę. I windykacja. Klient nie chciał zapłacić faktury, musiałeś skorzystać z usług windykacji, tracisz 500 euro. I przeklejka. Przeklejka jest tylko jedna? Tak. Przeklejka jest jedna. Copy paste. Zabierz ukończoną trasę jednego gracza do siebie. A, dobra, słuchajcie. Tak to wygląda. To na pewno trzeba potasować mocno wszystko. Nie wiem co z banknotami. No okej, na razie sobie Ten. Karty są takie, no niezbyt grube jakieś, nie? Ale okej, śliskie są. Śliskie są, nie są płótnowane, zwykłe. Bardzo taka prosta grafika, ale spoko. Tutaj po tej stronie jest całkiem, całkiem interesująco. Są w miarę czytelne te karty. To też warto ten, w przeciwieństwie do instrukcji. Tu niestety, kurczę, no nie jest dobrze. Nie jest dobrze. Mam nadzieję, że jest gdzieś BGG, że na BGG gra już jest i że jest dostępna instrukcja do ściągnięcia też po prostu, bo nie ten, PDF-a pewnie będę się uczył. <coughs> Przepraszam, coś mnie tutaj gardziołek. Dobra, słuchajcie. Na razie to sobie będę musieli odłożyć, bo nie mamy czasu, żeby się tym zająć. Mamy inne rzeczy na stole, więc to sobie schowamy. Mówię, fajnie pomyślane pudełko z jedną wadą. Nie da się, o kurczę, nie wejdą. Mógłby być ten. Nie da się niestety zakoszulkować kart, nie? To jest, na przyszłość warto o tym pamiętać też, nie? Okej, a wszystko fajnie wchodzi. Są fajnie ten na paluchy. Instrukcja by nie musiała być wcale składana na pół, to jest bez sensu. I można by ją wtedy pionie rozpisać po prostu, natomiast nie ma problemu, ale że jest ten, natomiast no jest kurczę za mała, nie? Jest za mała, to i tak było na wymiar cięte, więc mogłaby być na rozmiar pudełka chociaż troszeczkę większa. Ale ogólnie no kartka A5 po prostu, nie? Dużo, dużo większe teksty, nie? Dobra, słuchajcie, tak wygląda. Bardzo dziękuję autorowi za przysłanie gry do recenzji. I no, jak tylko znajdę czas, to pewnie w święta będę się zapoznawał z instrukcją i rozgrywał, a po świętach już będą filmy. No bo teraz na stole wyląduje też z poczekalni od naszej księgarni gra Cezar, Rzym w 20 minut. Będziemy albo Pompejuszem, albo Cezarem będziemy walczyć i będziemy się zapoznawać z tą grą. Także dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.